Cześć, z tej strony Katarzyna z kanału Tarofilia. Przez większą część maja Słońce przebywa w znaku byka. To znaczy, że mogą, ale nie muszą, wysunąć się na plan pierwszy wartości i zachowania kojarzone z bykiem. Są to między innymi przyjemności zmysłowe i wygoda, pragmatyzm oraz konsekwencja lub upór, jak kto woli. Tyle jeśli chodzi o fakty, o teorię. A jak to wygląda w praktyce? Co Tobie daje zadowolenie? Dobre jedzenie? Relaksujący masaż? Co dla Ciebie znaczy dobre jedzenie? Czy jest to Twoje ulubione danie, czy też potrawa, której próbujesz po raz pierwszy? A może dobre jedzenie to dla Ciebie powolne i uważne delektowanie się każdym kęsem? Albo posiłek w gronie przyjaciół. Nie ma dobrych ani złych odpowiedzi na te pytania. Są tylko Twoje odpowiedzi. A co czujesz, kiedy słyszysz relaksujący masaż? Może myślisz o dłoniach ukochanej osoby? A może przypominasz sobie ostatnią wizytę w salonie masażu? Kiedy to było? Czy masaż jest dla Ciebie luksusem, naddatkiem, czy też sposobem dbania o swoje zdrowie? Dlaczego nie fundujesz sobie częściej masażu, pomimo że bardzo to lubisz? Z czego rezygnujesz, aby chodzić regularnie na masaże? Pamiętaj, nie ma dobrych ani złych odpowiedzi na te pytania. Są tylko Twoje odpowiedzi. Twój najlepszy przyjaciel po raz kolejny próbuje założyć swój biznes. Kilka poprzednich prób zakończyło się fiaskiem. Co o tym myślisz? Zdecydowanie dąży do zrealizowania swoich marzeń, czy też wali głową w mur? Gdzie jest granica pomiędzy byciem konsekwentnym a bezsensownym uporem, zaklinaniem rzeczywistości, aby w końcu zaczęła się zachowywać tak, jak ja tego chcę?
W których aspektach swojego życia zbyt szybko, zbyt łatwo się poddajesz, a w których nie rezygnujesz, nawet jeśli podejmowane przez ciebie działania nie przynoszą absolutnie żadnych rezultatów? I ponownie, nie ma dobrych ani złych odpowiedzi na te pytania. Są tylko twoje odpowiedzi. Mówi się, że najlepiej uczymy się w praktyce. Jednak sama praktyka nie wystarczy. Uczymy się jedynie wówczas, gdy praktyce, czyli działaniu, towarzyszy refleksja, czyli ocena skuteczności podjętych działań. Możesz traktować czytania tarota jako formę ekscentrycznej rozrywki. Słuchać ich dla zabicia czasu. Sama tak czasami robię. Możesz też je wykorzystać jako punkt wyjścia do refleksji nad tym, co, jak i dlaczego robisz. Jeśli czytanie do ciebie przemawia, świetnie. Jeśli nie, najprawdopodobniej nie jest dla ciebie. W końcu jest to tylko czytanie ogólne. Jeśli jednak coś bardzo cię poruszy, zwłaszcza w sposób negatywny, to znaczy kiedy pojawi się złość lub irytacja, to może być sygnał, że chodzi o opór. Coś bardzo chce się ujawnić, ale ty to blokujesz. Męczysz się, ale nie dopuszczasz do siebie możliwości zmiany. Zmiany perspektywy, zmiany obranego celu, zmiany sposobu działania. Jesteś wyczerpany, wyczerpana, bo trwonisz energię na wypieranie i ignorowanie problemu. A mógłbyś, mogłabyś ją wykorzystać na transformację i wzrost. Jeśli chcesz zrobić pierwszy krok na drodze do zostania refleksyjnym praktykiem, na dole w opisie znajdziesz pytania, które Ci w tym pomogą. Na koniec niezmiennie bardzo dziękuję za komentarze, polubienia oraz subskrypcje. To nie tylko cenna informacja zwrotna dla mnie, ale także sygnał dla innych osób, że warto obejrzeć to nagranie i lepiej poznać ten kanał. Bardzo dziękuję, ściskam serdecznie i do usłyszenia wkrótce. Cześć, z tej strony Katarzyna z kanału Tarofilia, a oto czytanie dla lwów słonecznych, księżycowych i ascendentalnych na maj dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Karty, które mam przed sobą, to yy, wisielec w pozycji odwróconej, trójka monet, ósemka buław w pozycji odwróconej i siódemka monet w pozycji odwróconej. Karty z talii wyroczni, które wyciągnęłam, aby uzupełnić czytanie, to karta mówiąca o tym, że nie wszystko złoto, co się świeci, i o, a druga karta mówi o przygodach czekających za rogiem. Okej, idźmy po kolei, bo strasznie dużo informacji tutaj jest w tym czytaniu. Mam nadzieję, że coś z tego mm, będzie dla Ciebie przydatne i korzystne. A więc y, po pierwsze, trzy z czterech kart są w pozycji odwróconej, co w tym konkretnym czytaniu mm, daje mi informację o tym, żeby spojrzeć na wydarzenia, na siebie z zupełnie innej perspektywy. Mm, to jest, to jest rodzaj rady, rodzaj wezwania. Z drugiej strony, dla części z Was to może znaczyć, że w nadchodzącym miesiącu wszystko dosłownie stanie na głowie. Mm, nastąpi nieoczekiwany zwrot akcji. Rzeczy będą się działy w totalnie nieprzewidywalny sposób, co jednak nie znaczy, że to będzie złe. Nie wpadajmy w panikę. To, co jest waszą siłą, wydaje mi się, że w ogóle, a w tym miesiącu szczególnie, to właśnie umiejętność współdziałania z tym, co przychodzi. Elastyczność, otwartość, gotowość, aby odpowiadać na to, co się pojawiło przed tobą, a nie na to, co masz w głowie. Innymi słowy, bardzo często, kiedy coś się dzieje, coś nieoczekiwanego albo coś, co jest inne od tego, czego oczekiwaliśmy, to, czego planowaliśmy, tak bardzo koncentrujemy się na tym, że rzeczy nie są takie, <laughs> jakie powinny naszym zdaniem być, że nie jesteśmy w stanie ujrzeć sytuacji jako takiej. Zamiast patrzeć na sytuację obiektywnie, z dystansu e, i ocenić, co jest w niej ok, co nie ok, co nam pasuje, co nam nie pasuje, my całą swoją energię i mentalną, i emocjonalną kierujemy na to, aby sprawdzić, złościć się, narzekać i tak dalej, i tak dalej, jak to, co się dzieje, jaki to, co się dzieje, ma związek z tym, co sobie zaplanowaliśmy i wyobraziliśmy. Myślę, że już rozumiecie, o co mi chodzi i widzicie absurd takiego sposobu działania. Okej, to jest jedna rzecz. Więc sugerowałabym, odwołajcie się do swoich najgłębszych zasobów, a macie w sobie tę wręcz dziecinną, dziecięcą um, otwartość i radość życia i po prostu przyjmijcie z szeroko otwartymi ramionami to, co przychodzi i otwórzcie się na to, co, na to, co przychodzi, mm, zostawiając na boku swoją wizję rzeczywistości. Nie forsujcie e, rzeczy. To, co działa na waszą niekorzyść, to, yy, tak jak wspomniałam, koncentrowanie się na określonym wyniku, określonym rezultacie, yy, wewnętrzne żądanie, aby rzeczy były takie, jak ja chcę. Yy, tutaj widzimy drugą stronę dziecięcej natury, a mianowicie rozkapryszone dziecko. Powinno być tak, jak ja chcę. Nie. Nie powinno ani nie będzie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, która do mnie przychodzi, kiedy patrzę na karty, które mam przed sobą, to mm, sytuacja, w której będziesz rozdarty pomiędzy mm, tym, co chcesz, a tym, co powinieneś. I myślę, że każdy z nas bardzo dobrze zna to uczucie, kiedy coś w środku nas stosunkowo cicho i subtelnie skłania się ku jednej opcji, natomiast głowa zaczyna produkować całą listę argumentów, dlaczego lepiej by było wybrać coś innego. I zabrzmi bardzo banalnie, <laughs> a myślę, że już zdążyliście się zorientować, że albo unikam banałów, albo je dekonstruuję. Niemniej jednak to, co do mnie przychodzi, to informacja właśnie o tym, żeby słuchać siebie, słuchać swojego wewnętrznego głosu, słuchać swojej intuicji, nie oglądać się, czy też nie oglądać się całkowicie na cudze argumenty, na cudze widzenie sytuacji, dlatego że nie zapominaj, że ludzie nie, nie są w stanie ani dostrzec, ani pojąć pełni twojego życia. Oni widzą tylko to, co widzą, tak? To, co zewnętrzne. A jest jeszcze całe twoje życie wewnętrzne, cały, cała paleta pragnień, marzeń, kompleksów, traum i tak dalej, i tak dalej, do której oni nie mają dostępu, dlatego pewne decyzje, które ty podejmujesz, będą dla nich niejasne. I nawet po wytłumaczeniu, po wyjaśnieniu, to dalej będzie dla nich niejasne, dlatego że nie mają takiego bagażu doświadczeń jak ty. Okej, uff. Dobrze. E, jeśli chodzi o to, co jeszcze może się podziać w tym miesiącu, to uważaj, tak jak wspomniałam, na to, jak to ująć. Przyjrzyj się dokładnie albo swojemu życiu ogólnie, jeśli chcesz, albo konkretnej sytuacji, z którą się borykasz, dłuższy lub krótszy czas, i spróbuj dokładnie określić, co ci w niej nie pasuje i dlaczego. Najprawdopodobniej okaże się, że sytuacja jest niekomfortowa, dlatego że masz jakieś oczekiwania względem tej sytuacji. A być może to miejsce, w którym się znajdujesz, wcale nie jest takie złe, jeśli tylko zrozumiesz, że oczekiwania to coś, co można zmienić. I wydaje mi się, że karta, która mówi o przygodzie czekającej za rogiem, karta, która zachęca do spróbowania czegoś nowego, do zrobienia czegoś spontanicznie, równocześnie mówi, mówi właśnie o tym. Myślę, że um, zdarzyło ci się już coś takiego, że jechałaś w podróż. Powiedzmy, że była to podróż służbowa albo podróż, kiedy musiałaś gdzieś dotrzeć na czas i wykonać określone zadanie. I ponieważ to, co było na końcu tej podróży, było z jakichś względów obiektywnych bądź subiektywnych ważne, Prawdopodobnie byłaś zestresowana, zastanawiałaś się, czy samolot się nie spóźni, zastanawiałaś się, czy nie zgubisz bagażu. Tak bardzo byłaś pochłonięta tym, żeby wszystko podziało się zgodnie z planem, zgodnie z oczekiwaniami, że de facto straciłaś podróż, straciłaś całą przyjemność wynikającą z podróży, bo nie byłaś obecna w podróży. Byłaś obecna w głowie, w planowaniu, w przewidywaniu, ale nie brałaś udziału w podróży. A z drugiej strony na pewno zdarzyło ci się, że mniej lub bardziej spontanicznie poszłaś się włóczyć po pobliskim parku, albo pojechałaś do sąsiedniego miasteczka, albo po prostu spędziłaś leniwe popołudnie od tak, spacerując. I tych kilka godzin było tak bardzo nasyconych treścią, kolorami, zapachami, było tak bardzo relaksujące, dało ci tak wiele. Prawdopodobnie są, e, są jeszcze w twojej głowie obrazy, które bardzo dokładnie pamiętasz e, z tej, e, z tej wycieczki, mm, ponieważ byłaś na wycieczce, ponieważ nie musiałaś nigdzie dotrzeć. I wydaje mi się, że dla części z Was jest to bardzo ważna informacja dotycząca tego, czym się aktualnie zajmujecie. Nie, nie myśl tyle o tym, co będzie, kiedy skończysz, kiedy skończysz podróżować, kiedy skończysz wykonywać dane zadanie, e, kiedy skończy się dany etap życia, ale zobacz, co ci daje ta sytuacja, to doświadczenie, w którym się teraz znajdujesz, już teraz. Bardzo łatwo się mówi o tym, o tym, czyli o obecności, o mindfulness, o tym, aby smakować każdy kęs, aby cieszyć się śpiewem ptaków za oknem i tak dalej, i tak dalej, ale to wcale nie jest łatwe. To jest bardzo, bardzo, bardzo trudne. To jednak nie znaczy, że nie warto próbować. Na pewno jest coś, albo jest coś, co ma potencjał, żeby być czymś. <laughs> Na pewno jest coś w twoim życiu, co sprawia, że jesteś w stanie całkowicie się zatrzymać, wyciszyć i, i zanurzyć w, w tym, co trwa. Dla mnie taką sytuacją bardzo często są koncerty, a zwłaszcza w małych klubach. Kiedy trwa koncert, a ja wykrzykuję <laughs> razem z ulubionym wokalistą lub wokalistką um, ukochane piosenki, kiedy, kiedy czuję, jak tłum pulsuje, jedyne, na czym się mogę skoncentrować, to nasiąkanie tym całym doświadczeniem. To jest ten moment, kiedy, kiedy nie wiem, jak to się stało, że już minęły dwie godziny, bo tak bardzo byłam zaaferowana tym, co się dzieje. O takim właśnie doświadczeniu mówię. <laughs> I myślę, że słychać, jak bardzo ważne jest to dla mnie doświadczenie, ponieważ e, robię przerwy między zdaniami, zastanawiam się, próbuję uchwycić to doświadczenie, zamknąć je w słowach. Ale jest to bardzo trudne, ponieważ to jest właśnie doświadczenie, które, e, które zupełnie mnie wybija z tego analitycznego, werbalnego rytmu. Okej. Okay. Ostatnia informacja dla części z Was to informacja o tym, aby, aby nie podejmować pochopnych decyzji i nie decydować się na coś, co nie spełnia Twoich kryteriów. I teraz, nie, nie wiem, jak to powiedzieć, żeby wzbudzić jak najmniejszą ilość kon- kontrowersji. Spróbuję. Bardzo często, zwłaszcza w amerykańskich wydawnictwach, mówi się o czymś takim jak prawo do szczęścia, prawo do cieszenia się życiem, które jest naszym przyrodzonym prawem. Mówi się o tym, że mamy do czegoś prawo z racji tego, że jesteśmy ludźmi, jesteśmy istotami duchowymi i tak dalej, i tak dalej. Nie do końca zgadzam się z tym twierdzeniem. Niemniej jednak z drugiej strony wydaje mi się, że mamy prawo podejmować takie decyzje, które doprowadzą nas do tego, czego chcemy.
Niekoniecznie to, czego chcemy, czy to jest związek, czy to jest praca, czy to jest jakieś doświadczenie, niekoniecznie powinno być to i będzie, będzie nam zaserwowane jak na tacy. To nie o to chodzi. Prawo do czegoś nie, nie jest prawem do, do żądania i oczekiwania, aby cały świat, aby cały świat rzucił wszystko i zaczął spełniać nasze marzenia. Nie, nie. To, co jest nam dane i o czym bardzo często zapominamy, to właśnie prawo wyboru. Możesz wybierać takie opcje, które uważasz za zdrowsze, lepsze, przyjemniejsze i nie musisz nikomu tłumaczyć się ze swoich wyborów. Nie musisz sama sobie tłumaczyć się ze swoich wyborów. Masz prawo chcieć czegoś innego niż wcześniej i masz pełne prawo podejmować takie decyzje, które sprawią, że znajdziesz się w miejscu, w którym chcesz być. Tak więc ta informacja, która mówi o tym, aby czekać i nie brać pierwszej z brzegu opcji, mam nadzieję, że odwoła się nie tyle do nie tyle do ego, które tylko chce brać i ciągle jest za mało, ale raczej usłyszysz ją w kontekście, w którym próbuję ją <laughs> umieścić, a mianowicie niezadowalanie się czymś, co cię nie zadowala, e, posiadanie określonych kryteriów, posiadanie określonych preferencji, tak, ale tylko wtedy, kiedy sama dajesz sobie prawo, kiedy sam dajesz sobie prawo, aby kształtować swoje życie, aby przeżywać swoje życie w taki sposób, by tych treści, by tych sytuacji, tych doświadczeń było jak najwięcej.
Mm. <laughs> Nie jestem pewna, czy to najlepiej wytłumaczyłam, ale mam nadzieję, że udało Ci się coś z tego zrozumieć i z ostatnich kilku zdań, i z całego czytania, i że weźmiesz dla siebie to, co potrzebne i ważne, a resztę zostawisz, puścisz z wiatrem. Dziękuję bardzo za to, że byłaś ze mną i do usłyszenia przy okazji następnego czytania. Pa, pa!